Yes, for sure. I think today it's a good match and we show some good energy. Defend it's help us a lot. I think we defend today more balls than normal, and this is help us also serve in the few moments. We serve really, really good. Bieniu in the second set is do amazing job, and I think he put us back in the game. And for sure, I'm happy to we can win with a strong opponent.
Przede wszystkim to jest pierwsza wygrana w tym sezonie z tak mocnym przeciwnikiem. Wcześniej, powiedzmy, mieliśmy mecze, gdzie byliśmy blisko, ale jednak przegrywaliśmy. Teraz, ja zresztą mówiłem przed, że my potrzebujemy takiego zwycięstwa z mocnym zespołem, bo to nas może uskrzydlić, dodać nam pewności siebie i mam nadzieję, że to jest ten moment, w którym Bełchatów zacznie grać o wiele lepiej i nie będzie miał miejsca na błędy.
Of course, it's important. This is something nice for all of volleyball player, but all of player. But I don't think about this really. I don't think we have short time for recovery, to prepare for the next game against Zenit.
Standardowo. No myślę, że nie ma reguły na treningach. Już od dłuższego czasu ta zagrywka wygląda u mnie dość nieźle. Cieszę się, że dzisiaj mogłem pomóc drużynie. Najważniejsze, że po tym pierwszym słabszym secie udało nam się powrócić do gry i trzy kolejne wygrać. I tak jak mówię, cieszę się bardzo, bo to jest bardzo ważne zwycięstwo.
Oh, we must think in positive way. We don't have a time to be thinking in negative way. We must think positive and we must to go to give our 100%. What's happened, we will see, because we have really, really strong opponent, but we must to give our 100%.
Jasne, no nie jedziemy tam na pewno na ścięcie, mieliśmy tutaj swoje szanse, żałujemy ich bardzo, ale wiemy, że możemy pokonać Zenit, możemy pokonać ich za 3 punkty, a w złotym secie może się wydarzyć wszystko. Głęboko w to wierzymy i mam nadzieję, że w czwartek będziemy się wszyscy cieszyć.